Staw, staw, staw skuty lodem, skuty lodem jest tu staw. Staw, staw, staw skuty lodem, skuty lodem jest ten staw. Staw, staw, staw skuty lodem, skuty lodem jest ten staw. Staw, staw, staw skuty lodem, skuty lodem jest ten staw. Cześć, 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 witam, witam. Witam, witam. Jestem teraz nad stawem skutym lodem. Cały staw po prostu jest skuty lodem. Tak więc, że tak tutaj wygląda właśnie ten staw. Staw skuty lodem. Tak więc, że cały staw jest skuty lodem. No i na razie ten lód się trzyma. Chociaż powoli, powoli, tak stopniowo odmarza. No ale mimo to na razie jest ten lód jeszcze gruby. Tak więc, że trzyma się ten lód. Chociaż tam jest takie miejsce, że ta woda tak z tego stawu wypływa, czyli jednak ten lód się powoli topi. Ale mimo wszystko to jednak cały czas ten lód jest i on dość gruby jest, tenże zanim się całkiem stopi, no to jeszcze trochę czasu upłynie. Także tak tutaj właśnie wygląda staw, staw skuty lodem. No i właśnie z tej strony tak wygląda ten staw. A pójdę jeszcze na drugą stronę, żeby zobaczyć, jak z innej strony ten staw wygląda. Staw skuty lodem. Tutaj jest taka wąska ścieżka, ale da się nią jakoś właśnie przejść. O, tutaj trzeba takimi szukać dróżek, żeby jakoś właśnie przejść.
I właśnie zobaczyć, jak z innej strony wygląda. Tutaj widać działalność bobrów. Drzewko jest przez bobry ścięte i tam też jest podcinane drzewo przez bobry. No i z tej strony tak wygląda ten staw. Staw skuty lodem. I jeszcze idę dalej. Jeszcze idę dalej zobaczyć. No w lecie, w lecie to tutaj nie dałoby się przejść, bo dosłownie wszystko po, po prostu w lecie tutaj jest zarośnięte różnymi roślinami, trawami i najprzeróżniejszymi roślinami, także tutaj nie da się w lecie tędy przejść. To tylko teraz da się jakoś przejść. O, i, i, i przechodzę tutaj. No i tutaj z tej strony tak wygląda ten staw. Staw skuty lodem. I jeszcze idę tutaj dalej. O. I z tej strony, z tej strony tak wygląda staw skuty lodem. No a tutaj są drzewa, no i tutaj jest las, tutaj są trzciny, no i tu jest taki pagórek, wzgórek, pagórek. No i idę tutaj dalej. Tutaj jest strumyk taki leśny. No i z tej strony tak wygląda ten staw. I jeszcze dalej idę. No i tutaj też jest wszystko zarośnięte. Tenże tutaj się nie da przejść. No z tej strony tak wygląda staw. Staw skuty lodem w ten sposób wygląda z tej strony. No i takie są chmury. Tak więc, że staw skuty lodem cały czas jest skuty lodem.
No i no, by musiało się zrobić nie wiadomo jak ciepło i gorąco, żeby po prostu ten lód y, odtaił i żeby się stopił i żeby można było normalnie przejść, y, pójść tutaj nad wodę. Na razie to nie ma jak, bo po prostu jest wszystko skute lodem. No i z tej strony o tak wygląda ten staw. I powoli, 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 powoli ten lód się topi. No ale tak jak mówię, zanim się ten lód stopi, to jeszcze dużo czasu upłynie i zanim normalny będzie taki staw z wodą, to jeszcze, to jeszcze daleko. No i tutaj się przechodzi. Tu jest właśnie taka, takie przejście wąskie, ale jest, którędy można przejść. No i tak tutaj właśnie wygląda ten staw skuty lodem. Jeszcze po prostu musi no jednak, jednak się dużo ocieplić, żeby ten lód, żeby ten lód się po prostu stopił i żeby go nie było. I tutaj trzeba zrobić przeskok. O, tutaj trzeba zrobić taki skok, bo tutaj jest lód. On jest gruby, ten lód, także on nie pęknie, ale na, na wszelki wypadek lepiej jednak zrobić ten skok i przejść.
No i tutaj na przykład idzie się kawałek właśnie po tym takim lodzie, ale to nie jest lód na, na stawie, także nawet jakby się załamał, to i tak po prostu tutaj jest ścieżka, którą można przejść. Tutaj też widać działalność bobrów, że też tutaj podcinają. Podcinają, tutaj nawet zrobiły tamę bobry. No a tutaj jest to jezioro, no po prostu całe jezioro skute lodem. A ja idę jeszcze tutaj, o, pokazać, jak tutaj właśnie z tego stawu już woda powoli, powoli jednak wypływa. O, tutaj ta woda wypływa, tutaj też przez bobry jest podcięte drzewo. Tak wypływa woda z tego stawu, więc, więc powoli, powoli jednak się ten, ten, ten lód na tym stawie jednak się topi. No i tak wygląda ten staw. Tak więc, że woda pięknie o tutaj wypływa z tego stawu. No i tutaj jest łąka, polanka. Natomiast z tej strony ten staw jeszcze inaczej wygląda. Po prostu no, z każdej strony inaczej ten staw się prezentuje. Z tej strony jeszcze inaczej. Tak więc, że tak właśnie tutaj jest i tak tutaj wygląda. Super fajnie i kapitalnie. Lód powoli, powoli się topi. No jak tak przez, przez wiele dni będzie się topił, to w końcu się ten lód całkiem stopi. No i już nie będzie stawu skutego lodem, tylko będzie normalny już staw, na którym już będzie normalnie woda.
No i tutaj są szuwary. Szuwary jeszcze z lata. Pozostałości po szuwarach, po, po pałkach. No i tak z tej strony to jeszcze inaczej ten staw wygląda. Tak więc, że tak tutaj jest. Staw skuty lodem. Także dziękuję, dziękuję za obejrzenie filmiku. No i na razie cześć, cześć, cześć. Staw, staw, staw skuty lodem. Skuty lodem jest tu staw. Staw, staw, staw skuty lodem. Skuty lodem jest ten staw. Tak, staw, staw, staw skuty lodem. Skuty lodem jest ten staw. Staw, staw, staw skuty lodem. Fajny staw skuty lodem.